Okej, guys, więc jeśli oglądaliście dzisiejszy film, to wiecie, że obiecałam wam, że na Instastory też zrobię kto zna Toniego lepiej, bo wydaje mi się, że ja, ale Tina się upiera, że Tina, więc zrobimy teraz mini sprawdzian i sprawdzimy, kto zna Toniego lepiej. I uzgodniliśmy, że osoba, która przegrywa, daje telefon osobie, która wygrywa i ta osoba może robić, co chce na Instastory u tamtej osoby. So, Tina, get ready, bitch. Okej, i będziecie musieli teraz obrócić tak telefon, bo nas jest za dużo, żeby się zmieścić.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
No, let's go!
Last time, last time.
No!
No.
Okej, lecimy. Bye! Okej, więc let's go. Jesus in the background there. No dawaj, sieroto, ty nie umiesz czytać!
Oh! Jaki jest mój ulubiony kolor?
Niebieski.
Na 3, 4. Niebieski.
No! Ty tylko ukradasz od niej, nie? Mój ulubiony kolor jest czarny.
What?
Obviously.
That's dark.
Yo, z jakiej perspektywy ty mi...
No właśnie.
<laughs>
Nawet trzymaj telefon.
Jeszcze raz, Lexy.
Let's go. No bliżej, co ty się odsuwasz, cygan?
No ale wy to będziecie czytać sobie!
No to my nie będziemy czytać, patrzymy w dół. Widać cię, sieroto.
Jakie jest moje wymarzone auto?
Na 3, 4. 3, 2, 1.
2, 1.
Lamborghini Aventador.
Nie, na ny takie.
No czemu ty w ogóle nie powiedziałaś? Nie ma punktu dla niej, jest punkt dla mnie, bo ona sobie powiedziała po prostu później.
<laughs> Jaki punkt?
Punkt dla mnie, Toni, ja powiedziałam, ona nie powiedziała.
Nie ma.
Ale nawet nie jest, no?
Ale ona źle powiedziała, ja wiem, że 100%, że to nie jest to.
<laughs> Ale ja powiedziałam, przynajmniej Tina Cygan nic nie powiedziała.
No bo on by nie usłyszał. Na ny to takie długie, dziwne.
Nissan?
Nie, słyszałem na Makashi.
Nagawakashi?
No. Ja ci mówiłem.
Specjalnie dałeś pytania, które ty jej mówiłeś kiedyś.
Ci też mówiłem. Ci też mówiłem.
Nie, ale to dawno było.
Ferrari.
A Ferrari 3.
Ile ja ważę? Raz, dwa,
43.
No, 50.
trzy. Jak ci trzymasz kamerę, Lexy? Like, seriously.
Sorry, oh my gosh, I'm sorry. Calm down. Damn, bro.
Freaking tak trzymasz kamerę.
No, 43, nie?
54.
Ty powiedziałaś 44.
Powiedziałam 43.
Tina. 43. 1.
Next question.
1-0.
0?
Jaka jest moja ulubiona gra PlayStation?
Fortnite.
Fortnite! Ja powiedziałam pierwsza. Punkt dla mnie.
Nie, nie!
No Toni!
To było równocześnie.
Ja dałam, nie, ja powiedziałam pierwsza. No daj mi punkt, ona i tak ma już jednego.
Równocześnie. Ona po prostu głośniej powiedziała, no nie, to nie, no sprawiedliwość.
No. Nie, daj mi.
Nie, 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 nie.
Musisz wybrać, komu dajesz punkt.
Nie musisz. No to jest niesprawiedliwe dla każdego. Musisz.
Nie, weź punktu.
No.
Nie, no to daj obydwom punkt.
No dobra, 2-1.
<laughs> Wait, let's do that again.
What the heck was that?
Do that again.
Jeszcze raz? Okay, go. Next one.
Top moje cztery filmy od najlepszego do najgorszego.
<laughs> Okay, go.
Avengers Endgame, Player One, Spider-Man Far From Home, Alita.
Okej, mogę ja. Dobra,
No, ja pierwsza.
No to ty idź teraz, idź sobie.
no ty idź i ja powiem. Więc ja mówię tak. No idź, kundlu. Ja mówię tak. Najlepszy to jest. Dobra, ja nie mogę powiedzieć, bo Tina tam stoi.
No spadaj, Tina!
No patrz, ten cygan tu cały czas stał!
No miałam zatkane uszy!
No tak, że ja tutaj wypiszę i potem Tina przyjdzie i też wypisze. Teraz Tony przeczyta wyniki.
First, Avengers Endgame.
I got that.
Gada?
Second, Alita.
I got that! You did it?
No.
I got that! <laughs> A ja zgadywałam totalnie. Okay, third.
Third,
Spider-Man.
Player one.
Player One.
Wygrałam! Oh my gosh, czyli that's 4 punkty dla mnie.
Jakie cztery?
4? Nie!
Nie ma mowy!
Jest! Tina! 4 punkty!
No cztery.
4 punkty dla mnie! Ja wszystkie 4 zgadnęłam, ej! Że ja powinnam dostać tylko 2 punkty za tamto, więc ja dostaję 2 punkty za tamto. Tina ma 2 punkty i ja jeszcze miałam jeden poprzedni, czyli jest 2-3. Ja wygrywam. Toni, jeszcze coś masz?
Kogo nienawidzę z TikToka?
I know. Na trzy?
Wait, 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 wait! I know this one, I know this one. Ostatnio mi mówiłeś.
No nie ma, na trzy, Tony, trzy!
Czekaj, nie, czekaj!
Nie ma!
Please, Tina, stop,
Nie ma trzy!
Ale
No nie, no
stop,
można,
halo!
stop,
można.
Nie, bo ona myśli o tym!
stop. Tak, daj mi czas się zastanowić.
Nie!
Tak.
Nie ma trzy, cztery, halo!
Oh my gosh, oh my gosh, no.
Ja też mogę wtedy myśleć nad filmami dłużej.
Ja wam też dawałam, żebyście mieli.
Nie, trzy! Albo wiesz, albo nie wiesz.
<laughs> Ja nie.
Lexi, no, nie.
Tina, daj mi 10 sekund, ale w głowie licz, okej? Kurde, no mówiłeś mi ostatnio.
Już. Trzy, cztery.
Cztery.
Love Anthony.
Yup.
Remis!
Okej, czyli jest 3-3. Okej, let's go.
Jakie jest moje ulubione jedzenie?
Tagliatelle z łososiem.
No, ty masz dać czas na 3-4, a nie od razu.
No what the heck, Tina?
Sierota. Okej, anything else?
Jakie jest moje ulubione polskie słodycz?
3, 4.
Cztery.
R.
R.
<laughs> Ja nic nie mam.
I don't know. I don't know.
Skittles.
Hmm?
Żelki?
What the fuck, Lexi?
<laughs> I don't know.
Ale jakie żelki? Jakie?
Haribo?
Dobra, mogę zmienić odpowiedź?
No.
Oreo.
Ding.
That's not fair! That's not fair! Nie można zmieniać odpowiedzi tak!
Jak mogłabyś też zmienić?
A czemu? Ale Lexi, czemu dopiero teraz się ten, jak ona zgadła?
Ale no bo ja nie miałam czasu się wypowiedzieć na temat,
I'm the better sister.
Jo!
nie można poprawiać odpowiedzi, no co to ma być?
Można, jakbyś ty chciała zmienić, to byś zmieniła.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Tak, tak.
To wszystko?
No.
Okej, słuchajcie, więc teraz mamy spinę, bo Tina twierdzi, że ona powinna dostać punkt za tamto, że ona zmieniła sobie odpowiedź. The fuck?
Ale i tak wygrała.
Nie, bo jest 3-3, a że Tina...
Nie! Ona zgadła!
Nie, dostałam Oreo, Lexy, ja pierdzielę.
Nie, bo sobie...
Ale jeszcze dostała za tagliatelle, nie?
Nie, bo powiedziała to za wcześnie.
Ja pierdzielę, Lexy, ja wygrałam. I ja teraz na twój Insta.
Okej, wow, ja nie wiedziałam, że moje rodzeństwo jest takie zawistne i wredne. Po pierwsze, ja chcę szybko powiedzieć, że to zdjęcie było zrobione w 2016 roku. I know.
Jo.
Wow! It was!
No, no, no.
Yes, it was! Yes, it was! Datę wam to było zdjęcie z 2016 roku i ja wyglądam tam jak facet, but it's okay. Ja, okej, słuchajcie, wchodzę w DM-y i patrzę wszędzie. Wyglądasz tak pięknie, wyglądasz tak pięknie, wyglądasz tak pięknie. I'm like, wow, bitch, okay, thank you. A potem okazało się, że to jest tytuł tej piosenki, co przed chwilą śpiewałam. So this is love. Du, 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 du. So this is love. Okej, może i wyglądam jak jajko, but I'm a cute jajko, look at me. <laughs> I słuchajcie, jest kwarantanna, więc nie można nigdzie wychodzić, ale I'm wearing a cute outfit. Ja mam dzisiaj ładne ubranie ubrane i nie mam komu je pokazać, więc I'm gonna show you guys, okay? Because you guys are my friends. Let's go. Hi guys, it's me, your girl Lexy E. Czy możemy wziąć chwilę i zobaczyć, nie zobaczyć, ale docenić. Look at this kreska again! Again, bitch! Day two! Patrzcie to! Fire! Okay, ja bym mogła pociąć byłą twojego chłopaka with this bitch right here. Look. I need to calm down. I'm sorry, but look at this. Look at this fire. Thank you, Jesus. Powiem, dlaczego ja się tak bardzo podniecam, żeby zrobić kreskę ładną. Okej, żeby zrobić kreskę, to nie jest sztuka, ale żeby zrobić ładną kreskę, to jest w ogóle do chłopaków, bo wy nie rozumiecie, jaka to jest sztuka, jakie to jest dzieło, jak się zrobi ostrą kreskę. Like, ale to nie może być tylko ostra, ona musi mieć taki ładny kształt, ona musi twoje oko tak ładnie. Więc please, naprawdę, chłopacy, Doceńcie to, jak wasza dziewczyna zrobi ładną kreskę. Powiedzcie jej: wow, bitch, you got a nice kreska. Bo that shit right there, that's Picasso shit. That's some Picasso shit right there. Leonardo, chciałam powiedzieć Leonardo DiCaprio, dumb bitch, ale to nie jest artysta, oh my god. I teraz spójrzcie, ta kreska, she's pretty cute. Ta już nie za bardzo, tu widać też, że musiałam ją zmazać, bla, bla, bla. Na pierwszy rzut oka nie widać, ale ta jest o wiele lepsza niż ta. Okej, teraz I will cut your ex-girlfriend with this shit.